Wyobraź sobie, że codzienny poranny rytuał, z pozoru nieszkodliwy, może w rzeczywistości niezauważalnie osłabiać kluczowe siły organizmu, zdrowie mięśni i naczyń krwionośnych, które zapewniają męską sprawność tam, gdzie jest ona szczególnie cenna. Jeśli mężczyzna po 60 nagle zauważa osłabienie erekcji, spadek dawnej energii czy ogólne osłabienie w dolnej części ciała, prawdziwa przyczyna takiego stanu nie zawsze tkwi jedynie w nieuniknionych zmianach związanych z wiekiem. Prawdziwym winowajcą bywa czasami zwyczajowy poranny posiłek. Zdecydowana większość mężczyzn nawet nie zdaje sobie sprawy, że ich śniadanie albo aktywnie wspiera zdrowy przepływ krwi w okolicy miednicy mniejszej, albo przeciwnie, stopniowo i nieuchronnie go ogranicza. Co jeszcze bardziej zaskakujące, wielu pomija jeden prosty, ale niezwykle skuteczny składnik, który może radykalnie zmienić tę sytuację na lepsze. Jaki jest ten sekret, który pozostaje ukryty? Jak świadczy wieloletnie doświadczenie specjalisty w dziedzinie zdrowia mężczyzn z ponad 30-letnią praktyką w urologii i skutecznym leczeniu związanego z wiekiem spadku potencji, tysiące mężczyzn w całym kraju odzyskało nową nadzieję. Wielu z nich było głęboko przekonanych, że ich życie intymne bezpowrotnie gaśnie wyłącznie pod wpływem czasu. Jednak wspólne wysiłki pomogły odkryć znacznie bardziej obiecującą i prostą prawdę. Istota tej prawdy polega na tym, że organizm człowieka zawsze dąży do samoregeneracji i jest gotów przywrócić pełne krążenie w dolnej części ciała, ale pod jednym warunkiem. Trzeba mu dostarczyć odpowiednich, naturalnych narzędzi. Te niezbędne narzędzia nie kryją się w skomplikowanych preparatach aptecznych czy drogich tabletkach na receptę. Znajdują się w 5 konkretnych, dostępnych i zaskakująco prostych produktach przeznaczonych na poranny posiłek. To składniki, które prawdopodobnie już znajdują się w wielu kuchniach, ale mało kto wiedział, jak dokładnie ich używać do celowego i silnego wspierania męskiego krążenia. Jak zatem odkryć ich ukryty potencjał? W dalszej części szczegółowo omówimy, w jaki sposób zaledwie 5 prostych składników może znacząco poprawić przepływ krwi w strefie intymnej, wyraźnie wzmocnić mięśnie dna miednicy i w rezultacie znacząco zwiększyć pewność siebie, nie powodując przy tym żadnych niepożądanych skutków ubocznych. Szczególną uwagę poświęcimy jednej zaskakującej kombinacji produktów, która, zgodnie z bogatym doświadczeniem, pomaga wielu mężczyznom odczuć pierwsze, naprawdę obiecujące rezultaty już w ciągu jednego tygodnia.
Czy jesteś gotów zmienić swój poranny rytuał i otworzyć drogę do odrodzenia sił witalnych? Rozważmy pierwszy produkt, który najprawdopodobniej już zajmuje swoje miejsce w każdej domowej lodówce, jednak jego prawdziwy potencjał pozostawał niezauważony przez wiele lat. Jest niezwykle prosty, znany każdemu, a spożywany o określonej porze, potrafi aktywować potężne procesy odnowy przepływu krwi i wzmocnienia tkanki mięśniowej w szczególnie ważnym dla mężczyzn obszarze. Mowa o całych jajkach, niezrównanym źródle kluczowych składników, które sprzyjają przywróceniu optymalnego krążenia u mężczyzn po 60. Jak ten prosty posiłek może odmienić samopoczucie? Wielu mężczyzn po 60 zwracało się o pomoc, odczuwając głębokie rozczarowanie, zakłopotanie i szczere zdziwienie zmianami zachodzącymi w ich organizmie. Na pytanie o codzienne odżywianie, wielu z nich jedynie rozkładało ręce, narzekając na nawyk rozpoczynania dnia od filiżanki kawy, rzadko uzupełnionej tostem. Zupełnie nie zastanawiali się, że ich ciało, zwłaszcza w dojrzałym wieku, desperacko potrzebuje określonych, kluczowych składników odżywczych tuż po przebudzeniu. A jedno z najbardziej skoncentrowanych źródeł tych cennych elementów, właśnie całe jajka, niezmiennie znajdowało się w zasięgu ręki. Dlaczego tak wiele cennych zasobów pozostaje niewykorzystanych? Wiadomo, że w przeszłości jajka spotykały się z niejednoznacznym odbiorem z powodu przestarzałych poglądów na temat cholesterolu, opartych na wczesnych hipotezach naukowych. Należy jednak wyjaśnić, jeśli mężczyzna, który ukończył 60 lat, zaniedbuje regularne spożywanie całych jajek, pozbawia się jednego z najskuteczniejszych naturalnych mechanizmów przywracania pełnego krążenia i siły mięśniowej w dolnej części ciała. Cała tajemnica tkwi w żółtku. Ten cenny, złocisty środek jest skarbnicą witaminy D, witaminy B12, choliny i leucyny. Niezwykle silnego aminokwasu, który aktywuje syntezę białek i sprzyja głębokiej regeneracji muskulatury, włączając w to często zapominane mięśnie dna miednicy. To właśnie te, często niedoceniane mięśnie, odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu erekcji, kontroli nad oddawaniem moczu oraz zapewnieniu stabilności i równowagi przez cały dzień. Jak te ukryte skarby wpływają na samopoczucie? Z biegiem lat, gdy krążenie krwi może zwalniać, wspomniane mięśnie jako jedne z pierwszych odczuwają te zmiany. Jednak jeśli zapewni się im odpowiednie odżywianie, zwłaszcza w godzinach porannych, ciało z pewnością odwdzięczy się z nawiązką. Zaczyna się odczuwać większą stabilność, zauważalnie zmniejszają się nieprzyjemne skurcze i uczucie drętwienia.
A co najważniejsze, powraca większa pewność siebie w najbardziej intymnych momentach, nie dzięki lekom, ale dlatego, że krew znów zaczyna swobodnie i w pełni krążyć. Wspominam przypadek jednego z pacjentów, który miał 67 lat. Opowiadał, że od ponad 2 lat jego organizm nie wiedział, co to poranna erekcja. Zaledwie 4 tygodnie po tym, jak za radą specjalisty zaczął codziennie włączać do śniadania 2 gotowane jajka, zadzwonił do mnie. W jego głosie słychać było autentyczne zdumienie. Wykrzyknął, że obudził się, jakby znowu miał 40 lat. W tym właśnie tkwi niezwykła moc celowego odżywiania, zastosowanego w najodpowiedniejszym czasie. Pozwól sobie odkryć tę niezwykłą możliwość wspierania sił witalnych. Istnieje zalecenie, które może odmienić zdrowie naczyń krwionośnych. To owsianka wzbogacona nasionami chia, prawdziwy balsam dla tętnic. Kiedy do specjalisty zgłasza się starsza osoba z dolegliwościami związanymi z niewystarczającym krążeniem, uczuciem ciężkości w nogach czy pewnymi trudnościami w sferze intymnej, w pierwszej kolejności ustala się nie tylko przyjmowane leki, ale także nawyki związane z porannym posiłkiem. Nierzadko okazuje się, że śniadanie jest pomijane lub składa się z produktów przepełnionych cukrem i pustymi węglowodanami. W takich przypadkach lekarze zalecają proste, ale zaskakująco skuteczne danie. Ciepłą porcję owsianki z hojną porcją nasion chia. Sama owsianka jest nieocenionym sojusznikiem dla starzejących się tętnic. Zawiera unikalny rozpuszczalny błonnik, znany jako beta-glukan, który nie tylko przyczynia się do obniżenia poziomu tzw. złego cholesterolu, ale także aktywnie pomaga oczyszczać wewnętrzne ściany naczyń z nagromadzonych złogów. Działanie to pozwala strumieniowi krwi, nasyconemu życiodajnym tlenem, bez przeszkód docierać do wszystkich kluczowych obszarów ciała, w tym delikatnych stref miednicy mniejszej. Dla mężczyzn, którzy przekroczyli 60, takie wsparcie krążenia staje się nie tylko pożądane, ale absolutnie niezbędne. A co się stanie, jeśli do tej zdrowej owsianki dodamy maleńkie nasiona? Dodanie nasion chia do porannej owsianki może zdziałać prawdziwe cuda. Te miniaturowe ziarenka są bezcenną skarbnicą kwasów tłuszczowych omega-3, magnezu i potasu. Substancji, które odgrywają kluczową rolę w rozluźnianiu ścian naczyń krwionośnych, zmniejszaniu ogólnego stanu zapalnego w organizmie i zapewnianiu płynniejszego, a zarazem mocniejszego przepływu krwi. Ta potężna kombinacja korzystnie wpływa nie tylko na pracę serca, ale także bezpośrednio wspiera zdolność mężczyzny do pełnego życia intymnego.
Opowiadano mi o pacjencie, nazwijmy go Gienadij, który po przejściu na zasłużoną emeryturę poczuł, jak jego ciało zaczyna poddawać się. Spadek sił, trudności przy wchodzeniu po schodach i zanik męskiej sprawności. Zaproponowano mu, aby zastąpił swoje zwykłe poranne słodkie płatki miską owsianki z nasionami chia, uzupełnioną garścią świeżych jagód i szczyptą aromatycznego cynamonu. Zaledwie po 2 tygodniach ze zdumieniem zauważył, że jego nogi stały się odczuwalnie lżejsze. Po miesiącu Gienadij zaczął lepiej sypiać, budząc się bardziej energiczny, i zauważył znaczną poprawę zarówno w życiu osobistym, jak i w codziennych czynnościach. Zażartował, nawet nie przypuszczałem, że zwykła miska owsianki może tak odmienić życie. Prawda jest taka, że posiłek, którym człowiek rozpoczyna dzień, nadaje rytm krążeniu krwi na wszystkie kolejne godziny. Ta skromna, ale ciepła poranna mieszanka zdaje się zwracać do tętnic, wzywając je do otwarcia, aby odżywić mięśnie i nerwy, odradzając w człowieku poczucie pełni męskiej siły. Istnieje niezwykły dar natury, który może wynieść wsparcie dla krążenia na zupełnie nowy poziom, działając jak naturalny środek rozszerzający naczynia, ale bez niepożądanych skutków ubocznych. Wielu mężczyzn zaskakująco często go pomija, chociaż przy odpowiednim podejściu dar ten ujawnia swoją moc z zadziwiającą szybkością. Mowa o arbuzie, który zasłużenie zyskał miano owocu do sypialni. W pamięci pozostaje wyraz twarzy jednego z pacjentów, kiedy zaproponowano mu włączenie arbuza do porannej diety. Jego pierwszą reakcją był śmiech, któremu towarzyszyły słowa: „Panie doktorze, to przecież tylko letni przysmak”. Ale wtedy, podobnie jak wielu innych, nie zdawał sobie jeszcze sprawy, że arbuz to jeden z najbardziej niesprawiedliwie niedocenianych naturalnych skarbów do przywracania pełnego przepływu krwi, zwłaszcza w tych obszarach, gdzie jego znaczenie jest trudne do przecenienia. Co sprawia, że ten soczysty owoc jest tak wyjątkowy? Sekret tkwi w bogatej zawartości aminokwasu o nazwie cytrulina. Gdy znajdzie się w organizmie, cytrulina przekształca się w argininę, która następnie znacząco zwiększa produkcję tlenku azotu. To właśnie ten niezwykły związek jest kluczem do rozszerzania naczyń krwionośnych, zapewniając swobodniejszy i obfitszy dopływ krwi do najważniejszych obszarów miednicy mniejszej. W gruncie rzeczy ten szlak biologiczny jest zbieżny z mechanizmem działania wielu znanych środków farmaceutycznych, przeznaczonych do rozwiązywania delikatnych problemów. Jednak tutaj mowa o odżywianiu organizmu naturalnymi składnikami, a nie sztucznymi związkami.
Warto zauważyć, że efekt pojawia się dość szybko. Opowieści pacjentów potwierdzają. Już po tygodniu regularnego włączania arbuza do porannego posiłku zauważali wyraźną poprawę czułości i pojawienie się bardziej stabilnych porannych przejawów sił witalnych. Jest coś naprawdę potężnego w zdolności organizmu do przywracania swoich naturalnych funkcji, polegając na darach natury, bez użycia chemicznych preparatów i ich możliwych negatywnych konsekwencji. To najczystsze, naturalne wsparcie krążenia, dostępne prosto ze stołu. Jak dokładnie należy spożywać ten magiczny owoc? Zaledwie 2 tygodnie później ten sam pacjent skontaktował się ze specjalistą, dzieląc się swoimi wrażeniami. Trudno powiedzieć, czy to zasługa arbuza, czy tego, że w końcu zacząłem jeść pełnowartościowe śniadanie, ale coś na dole zdecydowanie ożywa. Obaj uczestnicy rozmowy uśmiechnęli się, rozumiejąc, że to nie była fantazja. Cytrulina niestrudzenie wykonywała swoją misję, rozszerzając naczynia i napełniając dolną część ciała nowym poczuciem życiowej energii. Aby osiągnąć maksymalny efekt, zaleca się spożywanie arbuza na czczo lub bezpośrednio przed głównym porannym posiłkiem. Wystarczą zaledwie 2 soczyste plastry. I oto cenna wskazówka. Nie należy wyrzucać białej części skórki przylegającej do czerwonego miąższu. To właśnie w tej, z pozoru nieatrakcyjnej części, skoncentrowana jest największa ilość cytruliny. Można ją łatwo dodać do porannego smoothie lub po prostu dokładnie przerzuć. Być może ta część nie zachwyci słodyczą, ale układ krążenia z pewnością odwdzięczy się za taką troskę. Odsłońmy zasłonę nad kolejnym niezwykłym produktem. Ogrzewa swoim ciepłem, niesie w sobie siłę ziemi i łącząc się z prostym, ale potężnym minerałem, staje się jednym z najskuteczniejszych śniadań wspierających zdrowe krążenie, jakie kiedykolwiek zaproponowali specjaliści. Mowa o gotowanym batacie, czyli słodkim ziemniaku, ze szczyptą naturalnej soli morskiej. Ze wszystkich zaleceń udzielonych przez lata praktyki, to być może budzi największe zdumienie. Batat dla krążenia krwi? Ale kiedy staje się jasne, jak dokładnie funkcjonuje organizm w pierwszych minutach po przebudzeniu, wszystko nabiera sensu. Mięśnie, w tym te w nogach, w okolicy miednicy, a nawet te odpowiedzialne za funkcje intymne, są wyczerpane po wielu godzinach bez jedzenia. Układ naczyniowy potrzebuje minerałów, włókna mięśniowe, glikogenu, a układ nerwowy – równowagi. Prosta połówka ciepłego, gotowanego batata, doprawiona szczyptą nierafinowanej soli morskiej, może stać się tym porannym stabilizatorem, którego tak brakowało dolnej części ciała.
Jak te dwa składniki działają w zgodzie? Batat jest bogaty w węglowodany złożone, które w przeciwieństwie do cukru nie powodują gwałtownych skoków glukozy we krwi, a dostarczają mięśniom czystej i długotrwałej energii do płynnej pracy. Nierafinowana sól morska z kolei zawiera ponad 80 kluczowych mikroelementów, dając organizmowi narzędzia do zatrzymywania wilgoci, regulacji impulsów nerwowych i utrzymania zdrowego ciśnienia krwi bez gwałtownych wahań. Te minerały są kluczowe dla skurczów mięśni, krążenia krwi, a nawet dla wrażliwości zakończeń nerwowych, która z wiekiem może słabnąć. Jeden 70-letni pacjent skarżył się na ciężkość i drętwienie nóg o poranku, a także na tępy ból w pachwinie. Próbował rozciągania, masażu, a nawet leków na receptę, ale nic nie pomagało. Zaproponowano mu niewielką zmianę. Przed zwykłym śniadaniem zjeść połowę gotowanego batata z ciepłą wodą i szczyptą soli mineralnej. Wydawało mu się to zbyt proste, ale po 3 dniach zadzwonił i powiedział: Panie doktorze, nie wiem, co się dzieje, ale moje nogi stały się lżejsze i już nie chwytam się szafki nocnej, żeby wstać z łóżka. Ta historia jest doskonałym przykładem tego, jak nawet najprostsze zmiany w diecie mogą przynieść odczuwalną ulgę i przywrócić utraconą lekkość. Jest coś głęboko fundamentalnego w nawyku rozpoczynania nowego dnia od prawdziwego, pełnowartościowego jedzenia, takiego, które organizm intuicyjnie rozpoznaje. Taki pokarm nie tylko maskuje tymczasowe dolegliwości, ale delikatnie przywraca wewnętrzną równowagę. Skromny z wyglądu batat, przy odpowiednim spożyciu, potrafi niezauważalnie, ale potężnie odmienić samopoczucie. Sprzyja poprawie krążenia, normalizacji gospodarki mineralnej i dodaje energii każdemu kolejnemu krokowi. Teraz, gdy poznałeś 5 produktów, które mogą przywrócić wigor, siłę i swobodny przepływ krwi, nadszedł czas, aby omówić najważniejszą kwestię. Informacja, która nie jest wprowadzana w życie, pozostaje jedynie martwym balastem. Czas zrozumieć, jakie kroki należy podjąć, zaczynając od dziś, aby teoretyczna wiedza przyniosła realne, odczuwalne rezultaty. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, wiele to mówi o twojej wewnętrznej sile. Nie jest ci obojętna przyszłość, nie pozwalasz, by lata dyktowały warunki, nie płyniesz z prądem. Nadal jesteś w grze i to jest wspaniałe.
Dobra wiadomość jest taka, że teraz masz do dyspozycji niezbędne narzędzia, ale nawet najdoskonalsze narzędzia są bezużyteczne, jeśli leżą bezczynnie. Prawdziwe zmiany zaczynają się w chwili, gdy podejmujesz decyzję o działaniu bez zwłoki, nie odkładając na jutro tego, co można zrobić dzisiaj. Co stoi na przeszkodzie, aby zacząć już teraz? Zacznij od małych kroków. Jutro rano możesz obiecać sobie, że spróbujesz jednego z 5 wspomnianych produktów. Może to będą 2 jajka o intensywnie żółtych żółtkach, a może ciepła, aromatyczna miska owsianki, hojnie doprawiona nasionami chia i cynamonem. Nie ma potrzeby dążyć do nieosiągalnego ideału. Znacznie ważniejsze jest po prostu zrobienie tego pierwszego kroku. To, co trafia do organizmu w pierwszej godzinie po przebudzeniu, jest jedną z najpotężniejszych dźwigni wpływu na stan krążenia, poczucie wewnętrznej pewności siebie i niezależność. Czas przestać ignorować śniadanie. Nie czekaj, aż nadejdzie wyczerpujące uczucie głodu, zmęczenie czy całkowity spadek sił. Ważne jest, aby dostarczyć ciału niezbędnego pożywienia dokładnie wtedy, gdy najbardziej go potrzebuje. W godzinach porannych naczynia krwionośne są szczególnie podatne na wsparcie. Mięśnie gotowe są wchłaniać cenne składniki odżywcze, a ty masz wyjątkową szansę, aby przerwać błędne koło apatii i zacząć odbudowywać to, co nieubłagany czas próbował ci odebrać. Co się stanie, jeśli zrezygnujesz z tej możliwości? Być może radykalne zmiany nie pojawią się z dnia na dzień, ale przy konsekwentnym działaniu już po kilku dniach lub tygodniach możesz odczuć wyraźny przypływ energii w nogach, przyjemne ciepło w okolicy miednicy, większą siłę w każdym kroku i lepszą reaktywność tam, gdzie ma to największe znaczenie. Prawdopodobnie poprawi się również jakość snu, a pobudce będzie towarzyszyć dawno zapomniane uczucie, uczucie nadziei. Jeśli obawiasz się, że jest już za późno, mogę z całą pewnością stwierdzić: nie, nie jest. Historia zna przykłady mężczyzn w wieku 60, 70, a nawet 80 lat, którzy całkowicie odmienili swoją energię życiową, sferę intymną i ogólną witalność, po prostu zobowiązując się do rozpoczynania każdego dnia świadomie i z określonym celem. Czyż to nie inspiruje do własnych osiągnięć? Wieloletnie doświadczenie w pracy z mężczyznami po 60 ujawniło jedną niezaprzeczalną prawdę. Starzenie się nie odbiera człowiekowi jego wewnętrznej mocy, a jedynie skłania do porzucenia tego, co wydaje się nieistotne.
Często tracimy nie tyle fizyczne możliwości, co przekonanie o możliwości dalszych zmian. Pamiętaj jednak, transformacja jest absolutnie osiągalna. Masz do dyspozycji 5 potężnych porannych produktów. Całe jajka, owsiankę z nasionami chia, arbuza i batata z naturalną solą. Te dary natury mogą przywrócić zdrowy przepływ krwi, znacznie poprawić czułość, aktywnie wspierać pracę mięśni i obudzić do życia te części ciała, które wydawały się pogrążone w długim śnie. To nie są chwilowe modne diety ani sprytne sztuczki, ale autentyczne produkty, które bezpośrednio wpływają na procesy biologiczne organizmu. Nie musisz zmieniać wszystkich nawyków od razu. Wystarczy zrobić pierwszy krok, a możesz zacząć już jutro. Odzyskaj kontrolę nad poranną rutyną. Oto co jest ważne. Pozwól, aby każdy posiłek pracował na rzecz twojego organizmu, zamieniając każdy kęs w potężne oświadczenie, że historię swojego życia piszesz własnoręcznie. To nie jest finał, ani nawet jego zapowiedź. Kolejny akt twojego życia zaczyna się od śniadania, a jego punktem wyjścia jest mocna decyzja o przejęciu sterów. Czyż to nie zdumiewające, jak proste działanie może zmienić cały dzień?